You know I like it when the weather is cold. Oh, sit by the fire, getting nice and warm, warm. All the lights, how they twinkle and glow. Oh, oh, oh.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy konkurencję polegającą na tym.
Konkurencję? Nikt nie mówi, że będę z nią konkurować.
Dzisiaj mamy bardzo przyjemną przerwę w pracy, która będzie polegała na składaniu domku z pierniczków. Każdy z uczestników tej przerwy. Ale żeby nie było tak łatwo, ze względu na to, że no Patrycja jest tutaj, ma bardzo duże zdolności artystyczne, manualne i tak dalej, to mamy miseczkę z utrudnieniami.
Ale tylko dla tej uzdolnionej. No bo nie rozumiem, jakie to ułatwienie.
Jeszcze dla tej wyszczekanej.
Chodzi o to, żeby było ciekawiej.
Co masz?
Zamknięte oczy.
Chętnie wylosuję.
Naj- Najtrudniejsze zostało chyba.
Czyli nie będziemy mieć żadnego ładnego domku.
Tylko jedna ręka. Ale składać też? Wszystko jedno?
Stara, ja nie mam oczu.
Zaczynamy zabawę.
Zniesiony. No. Ja mogę oczu nie mieć, ale mam taki zespół, że mnie poprowadzi.
No, tylko ja, ja nie mogę, bo ja non stop, bo ja też składam.
Bo ja nie odchodzisz.
Ej, a jak się składa ten komin?
Złożymy go razem, nie?
Tak.
Ale wymyśliłam.
Tak? Nie ma.
Wiesz, że włosy są ważne.
Nie ma tu takiego dzióbka.
No.
Nie patrz, to się składa tak.
No patrz, no.
Znaczy, jak ja to składam. Że, że to jest po bokach, a to jest jakby na szczyt tego, tego i to tak składasz na tutaj jakby w stronę dachu.
To jest dach.
A, rozumiem.
Tak, to jest dach.
Gdzie są ścianki?
Tak, to są boczne ścianki, to, to jest ta mała.
Nie, a ta mała?
A jak mam odkręcić ta, jak mam jedną rękę?
Dobra.
Zębami.
Daj mi klej.
Tak.
To się nie ubrudziło, może na talerzu będę kleić.
No mówię.
A gdzie to?
No je.
Gdzie? Tu.
Tak, tu, no.
No.
Dzięki, otworzysz mi tak?
Uuu, jaka idealna linia.
Tak?
Tak, nawet na ślepo.
Składasz? Tak. Gdzie to jest?
No, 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 trochę tak, tak. Nie.
Weź mi tak przesuń. Możesz mi dotykać.
Tak, tu.
I tu w dół.
No i w dół.
Zamoczyłam?
Tak, musisz tak tyle przytrzymać. Może za słabo, musisz to tak nabrać jakby, o.
Jest?
No.
I w tą stronę, nie?
Dobra, ja te lukry pootwieram, bo je trzeba
Tak?
No.
poprzecinać.
Gdzie on jest?
No, no, tak.
To jest to? I górą jest ten, tak?
Tak. Tak, super.
Gdzie to jest? Weszło idealnie?
No, tak.
No hit.
Trochę krzywe, tylko jakby musisz trzymać mocniej, bo tutaj ci się rozpada u góry.
No, gdzie? Tu?
No, tak. Musisz tak przytrzymać chwilę.
Co te- I co teraz? Następną ściankę, nie?
To się chyba będzie odpadać.
Za mało kleju dam. Masz.
Weź, weź, weź mi doklej.
Dobra. I teraz kreską.
Ej, ale moja też odpada, ja mam dużo kleju.
Cieszę.
Bo to pewnie nie, nie można tak.
Co?
Dlaczego?
A ile masz ścianek, Pola?
No dobrze robisz.
No ja próbuję jedną przykleić.
Cała konstrukcja będzie. Dobra, Patrycji też otwieram dodatki, tak jak tobie.
Patrycja ma moją pomoc.
Ona to zębami robi!
Nie, nosem.
Weź ty, ty, ja będę to jadła, nie dotykaj tego ustami.
A nie.
Nosem! Czym? Nosem?
No.
To Paola.
I co, Pauli się przykleja?
Nie.
Zostaw moją papryczkę!
Może trzeba chwilę poczekać.
Ale drapie te. Melanie, jak? Gdzie ty jesteś?
Ej, nie, odpada.
Jestem, jestem.
Czekaj, trzyma się chyba, nie?
Dobra, trzyma się? Trzyma się.
No.
Ej, chyba cały się rozpadł.
Teraz masz tu drugą ściankę.
Jej się trzyma, to za mało dałaś, zobacz jak ona ma dużo dodatków.
Trzyma się? Co ja robię?
Tutaj, tu masz, trzymaj to.
No.
Czekaj, bo nie widzę, w którą stronę ty to masz.
To jest to.
Tak, ścianka boczna.
No.
No, tak, ale czekaj, bo pokaż mi.
Tu?
O, no, dobra, to nie ma różnicy, w którą stronę. Tu, tu masz klej.
A ten klej jest jadalny, tak?
Czekaj, muszę ci, ja ci więcej nałożę.
Tak.
Daj. No, nałóż mi.
Ja mówiłam, i zdobienie będzie, a ty, a Paula dobrze kombinuje.
Aha.
Jezu. Ciekawe, co ja wykombinuję.
Nie, nie, nie.
Rozwiązuje się.
Dobra. Nad kokiem dobrze było.
O. Wklejasz to?
No.
A tu mi polałaś?
No, czekaj, gdzie jeszcze, bo to się rozpadło.
O Jezu.
Jakim cudem z dwoma rękami i z oczami jeszcze tego nie skleiłaś jednej ścianki? Pola, ile masz?
No i nie mam prawie nic, bo mi się rozpada.
Ma dwie ścianki.
No ale rozpada się.
Dobra.
No nie wiem, gdzieś do sąsiadów zapytaj, czy mają suszarkę, bo masz tłuste włosy.
Do włosów taką?
Ma, przecież mamy fryzjera, siczka.
O, Magdalena, trzymaj mnie.
Gdzie?
Gdzie to jest?
Nie mów jej, nie mów jej.
A, jesteś bardzo blisko.
Bo zniszczę!
Tutaj tak delikatnie, tu masz to. Tu jest to deska, dobra.
No. Ja cię, ja cię ładniej klepałam po ramieniu.
A to dokładasz teraz tu do tego. O, pięknie, no właśnie tam. Czekaj.
Nie, źle zrobiłaś.
Dobrze zrobiłam.
Gdzie zrobiłaś?
Trzyma się?
No jak to Melanie? No tak był klej nałożony, patrz.
Nie! No co ty
No dlaczego źle? Jest tak samo jak Paoli.
Nie!
Ja nie chcę jak Paola. Paola robi brzydko na pewno. Nie, poprawmy to.
Uhuhu.
Dobra, i ostatni domek teraz, ostatnia strona.
A ja to trzymam?
Tu. Tak, możesz puścić.
Ale emocje jak na grzybach.
Nie upadnie?
Tu, tu masz. Kleję.
Gdzie ona jest? A co ona jest taka duża?
Tutaj.
Gdzie jest dach? No.
Tu jest.
Daj.
Czekaj, muszę ci zabrać, bo tu masz palec, gdzie jest
Nie wróżę temu sukcesu.
O kurde.
klej. Czekaj, bo tu musi być klej.
<gasps> No, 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 przechyla się na lewo cały.
Co? Gdzie? Mi?
Mój! Mm.
Teraz to, to, tu masz dach. Dachem do, do, to jest tak.
To jest tak?
Teraz musisz tak w dół. Wiesz o co chodzi?
Tak? Tak?
Kurde, to spadł.
Jak? Tak?
Melanie, to nie jest dach, to jest boczna ściana.
Tu?
Ej, to dwoma rękami byłoby ciężkie.
Kurde!
O nie, nie.
Nie, rozwalił się cały.
Tak.
Tak? I co to jest?
No i tak. To jest, tutaj masz pod, y, tu po tej stronie masz klej.
To jest dach?
Nie, dół, dół, druga ściana.
Jak ci wychodzi budowanie domu?
Tu, no, nie, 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 tak.
Tak? Jak?
Tak.
Ej!
Trzymam tę ścianę boczne.
To tu jest góra, czyli to musi być tak?
Nie, tak jak trzymałaś.
Tak?
Tak, no.
O! VMK mi pomoże w dekoracji.
Dobra, bliżej, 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 bliżej. O, idealnie trafiłaś. No i super, mamy domek.
Mm.
Czekaj.
Mhm.
Trochę go wkleję, skleję w środku.
Trzymać?
No.
Gdzie on jest?
Czym to podeprzeć, myślę.
On jest malutki.
Nie wiem, ale patrz im wyszło. Melanie wyszło.
Jak wyszło? Ja to robię. Melanie jest po prostu moimi oczami. No.
Dobra, i teraz musimy dach
Widzę, jak ty to robisz.
Trzymam przecież!
przykleić.
No dobra. Co chcesz?
Podstawimy coś.
Nie odchodź. Melanie, chodź tu do mnie.
Czekaj, idę po szklanki.
Ej, ale myślicie, że ten y, klej się z- zwiąże?
Mów cały czas.
Tak.
Zawiąże?
On zastygnie, ja kiedyś robiłam takie.
Zobacz, a jakby zrobić
Czekaj, patrz. Patrz co mną. Dobra, weź ręce.
A tu wiesz, teraz problem jest w tych ściankach,
O, patrz,
Ręce.
bo ja tu muszę
no.
No, dobra.
dach włożyć. Mi się wydaje, że... A jakby dach zrobić tak, żeby też się tu trzymał?
Tego.
Co może być ciężkiego w sklejaniu domku z
Daję, poleję sobie.
To, że Paola robi to
piernika?
A ja tutaj sklejam.
jedną ręką, a Patrycja z zamkniętymi oczami.
Gdzie?
A się zastanawiasz, co jest ciężkiego?
Okej, tak, no właśnie zastanawiam się, co może być ciężkiego w sklejaniu domku z piernika.
Musimy zrobić tak, że my go kleimy i ja nagle wystawiam tak, co, co zrobiłam i wow.
I wow.
Ale w ogóle nasze ścianki są krzywe.
Oczywiście, że będzie.
No.
Znaczy, ale nie, chodzi o ten dach jest krzywy.
Dach jest... Nie, nie, po prostu źle. Krzywo wypieczony jest dach.
Patrycja, nawet jak przez szalik na nią patrzysz, to jest to przeszywające.
Krzywo wypieczony dach. Źle to ujęłaś, Melanie. Krzywo wypieczony.
Krzywo wypieczony. Tak, to nie moja wina.
Nie, nie, nie.
Też nie twoja.
Krzywo, krzywo upieczony. Totalnie.
A kto to kupił?
Magdalena!
Reklamacja.
O!
Komin wpadł.
Na bank.
O, tak. A czekaj, ja już wiem, to trzeba go tu nadziać, trzeba wiem.
Ej, no i to jaki brzydki będzie.
Nie, jak go ozdobisz ładnie, to nie będzie brzydki.
Zepsuje mi komin.
Muszę już iść.
A.
Ja mam ten. My mamy w domku elektryczne ogrzewanie, nie mamy komina.
No to ja też nie mam.
Dobra, może teraz sobie porobić sople.
Sople?
Trzeba wezwać tego. Kto robi kominy?
Kominiarz.
A, a weźmy tego pana, co nam tu wszystko robi w biurze.
Kominiarz nie robi, tylko sprawdza.
A daj mi ten patyczek, co?
Dajcie mi pomogę.
Bo jest brzydko.
No to to nie pomoże.
Co ty robisz, Patyczek?
A nie masz pędzelka?
Nie wiem, czy to pomoże. Y, mogę ci dać nóż.
Daj mi coś. Łyżkę może.
Dobra.
Są święta!
Ładne, nie?
To nie może być niezdrowa konkurencja.
Jak zrobić so...
Co? Nie, tutaj trochę śnieżek jest.
Co?
Ładnie wyszło?
Tak!
Mamy wsparcie.
Nic nie nacisnęłaś.
Widać właśnie
Tylko to, co ja przedtem dałam.
Krem.
Trzymuję to.
A gdzie jest góra?
Tu, no, trochę wyżej, wyżej, góra, no.
Rozjechała się ściana.
O Jezu, jej dach ucieka.
Nie?
Nie, Paoli.
Nie, zepsuł się.
Eee.
Bo ona górą nie skleiła dachu.
Patrycja, ty nic nie naciskasz.
Ale ja nie wiem, kto to wymyślił takie rzeczy.
Nic nie wylatuje.
Przecież to...
Przychodzą mi pomóc i wszystko mi psują, nie?
Patrz! Ja!
Trzymaj, nic nie musi.
O!
U Paoli lawina była, trzęsienie ziemi, domek padł.
Nie, o. A, to jest szklanka.
No.
Hmm?
Jak to ma się skleić? Kto to w ogóle wymyślił?
Jakiś gówniak.
Tam już nie ma domku.
Ale nie, bardziej mi... Bardziej mi chodzi o konstrukcję.
A co to? Po czym rysuję? Co tu jest? Szklanka?
W ogóle...
To może rozmarzę to, a jaką mamy posypkę? Taką błyszczący cukier?
Nie mamy niebieską, fioletową, różową.
A mamy cukier?
Ej, a można pożyczać sobie
Mamy super.
Przynieś cukier.
klej?
My też już nie mamy.
Przynieś cukier. Maluję po szklance.
Już teraz też podobno.
Nie no, po domku, po domku.
Ale, ale niżej.
Jak niżej?
Okej, nie, jest okej, jest okej.
Czyli super.
A trochę pomalowałam, czy nie?
Tak, tak, teraz tak.
A czemu cukier macie?
A gdzie jest to drugie?
Bo, bo Patrycja chce brokat.
Ja chcę brokat, a też nie.
A jak szybko łapie ten klej?
Gdzie jest to?
Mamy akcję?
Nie.
No.
To możesz trzymać jak był.
Gdzie to jest?
Dobrze, no. Czekaj, czekaj.
Ale po linii chcę.
To nie zastyga w ogóle.
To czekaj. Tu.
No mówiłam, że...
Czekaj.
Później pokażę, jak wyglądają domki po stronie.
O nie.
Dobrze?
Czekaj, bo już kończy się znowu
Chyba zrobimy
No już skończyłam.
domek.
A tu po rogach?
Aha.
Zrobiłam po tym rogu?
Ej, a widziałaś jak tutaj skleiłeś?
A potem nie.
No znaczy się zrobiłaś jedną linię poprzecznej do połowy domku i potem już nic nie ma.
Właśnie.
Mam dokończyć.
Gdzie poprzecznie? Tak po środku?
Tak.
Rozmarzmy to. Masz pędzelek? I posypiemy cukrem.
Nie. Dobra, czekaj, to może od góry zrobimy takie linie.
No. Tutaj takie?
No.
Tu?
No.
Naciskam.
Ja bym chciała takie... No, to może takie porobię, o?
O.
Nic nie wyciskasz.
Musisz mocniej.
Nic nie robisz.
Może ja ci tak naci...
Daj może te lukry kolorowe już.
Nie, bo ja chcę posypać cukrem.
Przepraszam.
Czy ja też mogę pozwać cukier?
Nie! Ja to wymyśliłam. Tu masz kolorowe...
I, za- I zobacz, co tam mamy. Co?
Tu masz jakieś śnieżynki, pierzynki.
Coś fajnego.
Musisz tak mocno, mocno, bo tam jest...
Nie, bo tam będzie dużo, to daj mi... No.
Masz tu łyżeczkę.
Łyżeczką?
No tak jakby końcówką możesz trzymać coś tam.
Gdzie to ja tu malowałam?
No, namalowałaś tu.
A jest... Aha.
I już teraz nic prawie nie ma.
Ej, no ale...
Tam prawie jest wszystko suche.
Ej, no ale zobaczcie, jakie kłamstwo.
No, i co jest z tym? Przezroczyste jest?
No. Fioletowy luk jest przezroczysty.
Może go tak wy... w- Jed... O.
Melanie, chodź posypiemy cukrem.
Ale do, nie ma do
No bo ta
Do
czego!
farbka.
tego! Ja to tak...
Nie!
Okej.
Tutaj będzie się kleić.
Nie, słuchajcie, to jest kłamstwo.
One są przezroczyste chyba, nie?
Dobra.
Takie.
Czekaj, czekaj.
Tak. To jest przezroczyste.
Odstawię tylko ten talerzyk, żeby się nic nie rozsypało.
Kurde, zjeżdża to.
Dobra, i możesz, tutaj masz cukier.
Ali.
Proszę, masz. O Jezus! O Jezus!
Co zrobiłaś?
Dobra, się rozpadł.
A już się klei?
No trzymam go.
Ej, coś tam jest. No. Ej, coś tam jest. No.
Pada śnieg, pada śnieg. A? Ładnie wchodzi.
Dobre.
Dobre?
E, żel metaliczny jest dobry.
Przykleiło się gdzieś?
Tak! Ale tak.
A, jeszcze tu jest.
No ale tam nie ma do czego się przykleić.
O, Paola, masz, patrz.
Niebieski jest Ewidentnie ktoś tęskni za śniegiem.
Ze śniegiem.
Już?
Tak.
Jest coś?
No.
No to wygląda.
Dobrze? Ładnie Magdalena zrobiła?
Dobra, teraz nam się trzyma.
A tu mam.
Magdalena.
Jakby daj mi tę, tą rękę. No, no i tu.
Leci?
No, no, teraz leci. Już skończyło się okienko, za daleko. Niżej trochę. O Boże.
O Boże.
Tam już jest domek, tam jest dziura.
Tomek dziura? Może zrobię w kropeczki. W śnieżynki go narysuję.
Dobrze, narysuj śnieżynki.
Umiem narysować. Tu jest?
No, tu jest ściana.
No myślisz, że...
Wiesz co, nie widzę.
I wiesz, tak jak ty jesteś tu, to żeby było to wiesz bardziej. I takiej trochę kadruje te zdjęcie.
Tu się skojarzyło.
Wyżej, wyżej.
Jak jakiś ksiądz w stronę popielcową.
Druga ściana.
Dobra, to na drugą stronę lecimy. Bliżej.
Nie, to dobrze. Jak coś to pilnuję was dobrze.
Żeby rzucać.
Jest?
Czyli wykreślam, że to się udało nagrać.
Dobra. I teraz boki. No.
Dobra.
Co, powiedz mi, jak to wygląda, Melanie? Co możemy jeszcze tutaj dodać?
Ja ci powiem szczerze, dobra?
No.
Przyjaciółka.
Ale to przecież nie jest konkurencja.
Jest, jest, to był konkurs. Mój też jest brzydki, Patrycja, więc wyobraź sobie, jak jest twój. Co to jest? Ej, ale ten lukier to na pewno Melanie robiła te sople.
Nie, ja robiłam!
Nie, niemożliwe.
No wygląda super.
No.
No Paola, ty się musisz postarać bardziej.
Robiłaś coś za moimi oczami?
Nie, to ty byłaś.
No postaraj, pomógł ci?
Mhm.
A co masz do powiedzenia?
Nie pomagaj jej! No a tobie... No stara, ja nie mam oczu!
Ja mam jedną rękę.
Wiesz, jak to przed chwilą wyglądało?
I brak zdolności
Co to jest?
To jest śnieżynka.
manualnych.
Taka okrągła?
No.
Dobra, mogę już? Nie mogę się doczekać.
Nie możesz, u ciebie to jeszcze nic nie widać
Możesz.
Nie ma nic u mnie?
nawet.
Nie, nie.
Nie ma. U ciebie jest po prostu biały, bez sensu. Nie, jeszcze musisz.
Ja?
No a ja?
No ale ja tu przecież da i cukrem, i lukrem, i kolorowe kulki.
Ej, to wszystko chyba jednak wylądowało gdzieś indziej, nie na twoim.
Przecież ja cały czas rysowałam. A gwiazdki? Widzisz te moje gwiazdki?
Nie ma.
Tu.
Gdzie?
To są gwiazdki z cukrem posypane.
Śnieżynki.
A kto to będzie oceniał, które ładniejsze?
Jak je oceniam?
Widzowie.
Co ty chcesz?
Patrycja, myślę, że będziesz...
Ale to daj mi, co, czym mogę zadekorować, żeby było widać?
To nie jest konkurs. Ja mam u siebie na biurku.
Nie, są.
Daj mi.
Nie, ale ja mam u siebie. A tego nie zjesz później.
A to chcesz mi powiedzieć, że zjem? Daj mi to. Dajcie mi tego mydła.
Proszę przyjaciółko.
Patrycja, jeszcze nie kończ, bo nie będziesz zadowolona.
Jaki mam?
E, srebrny.
O, ładne.
No.
No, to brokat tak. A nie tu!
Nie, nie, tu nie ma tu.
Specjalnie ci dałam taki ładny.
Nie tu! Jezu.
Tu i daję, i teraz.
Chciałam jej pomóc i tak nic.
O, no teraz, teraz to ja rozumiem.
Jest?
Tak.
No teraz to ja.
Jest kolor?
Jest srebrny.
Ale jeszcze, jeszcze daj.
No. No, no.
Masz kolorowy ptak.
O, no.
Pięknie.
Czekaj, czekaj.
Nie no, ale to...
Tak, to trzeba wszystko tak.
Czyli jesteś
Ładnie zrobiłam?
Tak.
Dziękuję. Mogę?
No, zobaczymy. Czy będziesz zadowolona.
Czekoladowa. Tak, tak, chcę. Ale to ja tam chciałam sobie Prototyp.
Ładny!
Wzięłaś sobie
Nie, ona jest w tej torbie.
Ładny! Ej, z mojej strony jest naprawdę ładny.
A, okej.
No właśnie, to z twojej.
Pokaż, odpięłaś oczy? Już skończyłaś?
No patrz.
Powiem ci.
Ja czekam na...
A widzisz, kurde, ale z tej wygląda zupełnie inaczej. Ej, ładne te gwiazdki. Ej, były gwiazdki. Ładne. A tu ja mówiłam, że chcę malować, bym dała radę.
O Boże. Patrycja, ty tutaj ledwo dałaś radę.
I co, i jej jest ładniejszy?
No.
Mój jest taki minimalistyczny.
No bardziej kolorowo.
A czemu ty te gwiazdki położyłaś tak równo? Powinna się tak rozrzucić.
A z drugiej strony jest...
Bo zakrywałam brzydki lukier. Który, którym dziewczyny mi kleiły dach.
Patrycja ma taki skandynawski design.
Tak.
Napisałam ci, czy coś chcesz zobaczyć.
Tu się w ogóle nie przykleiło, ale tu, patrzcie, bo wy nie widzicie z tego wow.
Taka nowoczesna.
Ja się boję, że to się walnie.
Ja widziałam to wow.
Melanie nagrała, a ja idę zobaczyć, bo ja nie widziałam.
Tak. I zobacz, czekaj, chcę twoją reakcję nagrać na to wow.
No patrz.
Jezu, no ja szanuję taki minimalizm.
Tam coś, a przeczytasz, co tam jest napisane, wtedy dostaniesz nagrodę.
Ho, ho, ho. To nie jest ho, ho, ho?
Tak? Tam jest coś napisane?
Tak, tak, jest, ale ja nie mam pojęcia, co to jest.
To nie ho, ho, ho?
Mój ma y, wieniec.
Dla Paoli tam jest napisane. Ja myślę, zobacz, Paoli, serduszko. Dla Paoli.
O, moja psia psi.
O.
Mój ma wieniec.
Pogrzebowy?
Nie?
Dla psiapsi.
Dla psia psi. Tu.
Wow. No pięknie.
Co, ale z tym cukrem fajnie wymyśliłam.
Fajnie.
W ogóle zrobiłam.
Podziękujcie widzom.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy widz- widzowie.
Nagroda w grudniu to mój dobra. No wiem.
Proszę bardzo, dla ciebie. Z tej strony patrz.
Więcej. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.